Cześć widzowie, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku z kariery mojego kierowcy na moim kanale. Słuchajcie, niestety po Grand Prix Bahrajnu wywaliło mi save, zapis, więc musiałem na nowo rozpocząć karierę. No i nie chciało mi się jeszcze raz przejechać tego samego wyścigu, więc zrobiłem symulację sesji. No i mój bot tutaj niestety dojechał na 19 miejscu, więc zaczynamy mistrzostwa od Arabii Saudyjskiej bez żadnego punktu na koncie, ale nie ma problemu, postaram się wszystko to jakoś oczywiście odrobić w dalszej części mistrzostw. No i ten odcinek był nagrywany na streamie, więc troszeczkę mniej mówiłem, ale mimo wszystko zapraszam do oglądania. Okej. Ile tych punktów? 2160. Dużo tych punktów jest do wykorzystania. McLaren jest na miejscu szóstym dalej w osiągach. Kupimy sobie dolny płat tylnego skrzydła, bo możemy nawet przyspieszyć. Możemy. Ryzyk fizyk, niech będzie. Dobrze, dobrze, fajnie. Tutaj na spokojnie, standardowe, żeby mieć pewność. Dobra, ale tutaj już nic nie jestem w stanie. Zapłon, stać mnie na zapłon, nie stać mnie na zapłon. Jakieś nowe części przychodzą, zobaczmy, czy to się uda zrobić. Przyszło, kontrola jakości, specyfikacja druga.
Morning. It looks like a department has just completed a facility upgrade.
Dolny płat skrzydła, super, super.
Details have been sent to your inbox.
No i trochę się zbliżyliśmy do Alpiny. Tygodniowe środki jeszcze przyjdą, to mogę teraz szybko wykorzystać na
Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.
ulepszenie silnika albo coś w aerodynamice, bo aerodynamika to w sumie to się mocno u nas. Tak mocno, mocno. Niestety tego nie zrobią wcześniej. A to zrobią wcześniej? Dobra, na spokojnie zróbcie to. No to przewijam czas na 12 minut do końca sesji i standardowo mam nadzieję, że jedno okrążenie wystarczy. Pierwszy lap i miejmy nadzieję, że ostatni. Tu jeden. Aj, tutaj źle. Ale na szczęście w bandę nie uderzyłem. To się liczy. Bardzo ładnie z tą sekcją. Na limicie. Motor jest znacznie przyjemniejszy w porównaniu do 22.
Nico Hülkenberg 28 500. Nie, no to bez problemu. Będzie wysoka pozycja. I ostatni zakręt, tym razem bardzo dobrze wyhamowane. Wyjeżdżamy na prostą startową. 27 600. P7 i P9. Trzy dychy straty do Hamiltona. Dobrze to wygląda. P8 i P7. P8 i P9. Bardzo blisko, no ale jeszcze jest jakiś zapas tempa. Sekunda straty do Verstappena. Dobrze jest. Dobra, nowe opony. Na razie P8. Okrążenie na używanych oponach. Także zobaczymy, jak będzie na nówkach. Nice. Trzy dyszki. Pół sekundy. 60. Teraz za późno włączyłem. 80. It's P2. It's P2. Not too bad. P5. Lando odpada. Trzy dychy straty do pierwszego miejsca. No to dobrze to wygląda. Q3. Mamy dwa komplety świeżych opon. Ohoho. I knew it.
P6. Nowe opony. Ocon przede mną. Kurde, Ocon pojechał kółko życia normalnie. Jakieś. Dobra. Let's go. Last lap. Ech. No. Będzie poniżej 27. 26,9. Szóste miejsce. Szóste. Chyba przed Alonso. Udało się.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Pół sekundy straty do Pereza.
Perez, Leclerc, and Lewis Hamilton.
Co jest z tym Verstappenem?
With qualifying complete, all that remains now is the main event.
Dopiero piąty?
We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow.
W ogóle Aston coś za słaby trochę jest. Ale dobra, dobra.
About Sergio Perez.
Mam przed sobą Verstappena, za mną jest Alonso, także będzie ciekawie.
Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down.
A, medy hardy. Dobra, na razie medy hardy zobaczę. Let's go, let's have fun.
Okay, good parking there, mate. Now we need to make sure we get a great launch as the race starts.
Siema Sobotinho.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid is formed. Be ready with the clutch.
Aha. Kurde, nie miałem gdzie. Taki dobry start. Ajajaj. A taki dobry start był. Ale Sainz tak zamknął te drzwi, nie? W F1 22 tak nie robili na starcie. Otwierali drzwi jak chcieli, ale tutaj rzeczywiście nie miałem gdzie. Więc... Fajnie, fajnie.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Russell jak mnie tu trzyma. Zawsze boty na pierwszym lapie palą całą elektrownię ERS-u, dlatego są takie szybkie. Ale tam z przodu walka. Oho. Aha. No way! No ja... Mogę? Mogę? Dobra, jadę. Jedziemy. Trudno. Racing incident. Trzeba opony doprowadzić do normalnej temperatury. Jeszcze incydent. Spokojnie, oni będą tam walczyć z przodu, dogoni ich.
Okay, DRS will be enabled this lap. You can use it when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS.
Ty, ale tempo średnie na razie. Hulk dogania. Dobra, doganiamy.
And gap to the car in front is 2.0 seconds.
Ale Hulk, skurczybyk, trzyma tempo. W tym hasie.
Uważaj na De Vriesa, ty bez kitu, przypomina mi się teraz Kanada. Dobra, bierzemy. Ty, bo ja bym wjechał w niego. Ja pierdzielę. Punkt hamowania kompletnie inny.
You're lapping around a second faster than the car ahead. Keep this up.
Ale straciłem. Dobra, ale jestem przed nim. Kurde, ledwo doganiam ich. Tempo wyścigowe jest gorsze niż kwalifikacyjne. Dobra, zbliżam się. DRS.
We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
A na prostej jestem wolny. Jest dopiero 17 miejsce. Norris w boksie.
Lando's coming in for his stop now.
Norris z softu zjechał. Kurde, ja myślę, żeby zjechać, bo tempo takie średnie. Dobra, jak oni zjadą, to ja zostaję. Jeszcze jedna, bo będę miał DRS na prostą startową. Potem ich zrobię na hardach. Zjeżdżacie? Joe zostaje. Joe wyprzedzę.
Box, box, we're coming in this lap.
No to box. Dobra, box, box. Oni zostają. No dobra.
And Magnussen stopping now.
Jeden został, Gasly został. Dobra. Jak on skręcił do tego boksu?
Okay, go, go, go!
Go.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Tsunoda mnie podciął? A to skurczybyk. Ale jak Norris daleko jest. To jest niesamowite. Dobra, teraz lecimy na tym stincie. No jedź. Ja prostej startowej wyprzedzę. Ale Magnussen, kurde, jest waleczny. Gasly wyjechał za nami. Dużo stracił. Zobaczymy jak w końcówce. U tych, co zrobili taką gigapocinę. Jak opony u nich będą się zachowywać.
Okay, clear.
Żółta flaga. No to za nami. <laughs> Co mi Nyck de Vries? Poważnie, K-Mac. Dobra, bierzemy Tsunodę. Próbuję gonić Bottasa. Dobra, biorę Tsunodę.
Great manoeuvre, you made it look so easy.
Ty, co Albon robi tak wysoko na 11 lokacie? Jedź, Pierre. Ale zbustowany na prostej byłem. Dobra, jadę za Pierrem.
Try to stay with them. They might make a mistake and we could still regain the position.
Jest szybszy ode mnie.
Gap to your teammate ahead is 9.9 seconds.
Dobra. Come on, Pierre, wyprzedzaj mnie. Potrzebuję DRS-u na prostą startową. Come on, let's go. No jedź, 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 jedź. Lecimy.
Okay, we've lost a position. That's us down a place. Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 2.9 seconds.
Nie spodziewałem się, że tutaj race pace będzie do dupy w porównaniu do botów. A że spokojnie odrobię tę pozycję.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Nie ma. On będzie miał DRS? Uff. Dobra. No jest jak jest, drugi wyścig.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
Pierwszy w punktach, ale save'a mi wywaliło. Drugim niestety zabrakło szczęścia oraz tempa, żeby ukończyć w punktach.
Changed. Carlos Sainz manages to take control of the championship, securing the top spot with today's point.
Lando P11, Lando też bez tempa w ogóle. Albon P10.
Who would you pick as your driver of the day?
Nie rozumiem, czemu Verstappen jest piąty, ale jest jak jest.
Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world.
Klasyfikacja 13 i 14 miejsce, także
He was definitely my driver of choice.
Let's move on to the constructors.
Nie wygląda to dobrze, bo jesteśmy <laughs> na 8.
And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull.
miejscu w konstruktorce. Także to by było na tyle.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out?
Dzięki.